It's the music that we choose. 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 The world is spinning too fast. I'm bundled Nike shoes to keep myself tethered to the days I try to lose. My mama said to slow down.
Trzeba poderwać jakieś łodzianki.
To się kameruje.
Biały!
To się kameruje.
Kameruje się.
Kameruje.
To się kameruje?
Kameruje się.
Biały! Zgadnij! Kameruje!
Galerianki na galerię idą.
To się kameruje?
Się kameruje, no.
MDZ to czas dla nas. Relaks, miasto nocą, nocą, miasto. Dziś nie mogę zasnąć, zasnąć dziś nie mogę. Nocny tabasco weź wrzuć. Dobra, już kończ.
Dawno cię olali, ale nie bój nic, minie jakiś czas, to trójkątny śpiew, wszystko przejdzie ci. Chłopaki, nie płacz, bardzo ci rada, dałabym ci chleba z masłem, ale go zjadła, ha, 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 ale go zjadła, ha, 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 ale go zjadła. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom, gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom. Omijajcie sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń.